Witam serdecznie w kolejnym odcinku Wujek Testuje. Tym razem mamy na tapecie jedna przesyłeczka i druga przesyłeczka. Co dzisiaj będziemy testować? A no dzisiaj będziemy testować yy, tablet marki Kruger i Matz, polskiej firmy, oczywiście na chińskich częściach, jak to się mówi. Czy będzie dobry, czy będzie tak, czy będzie tak średnio dobry, czy w ogóle totalnie nie będzie można z tego korzystać. Zaraz się o tym przekonamy. No to teraz chwila, zanim ja to troszkę rozpakuję, a oczywiście u Was to będzie tak pstryknięcie palca, więc no, no to co? No to zaczynamy. Dobrze, już jestem. Mamy w zawartości, czyli tak, tutaj mamy, to jest fakturka, daliśmy za to tyle. Już tutaj zbliżenie zrobię, tylko nie wiem, czy mi tak zoom, zoom to czeka, czy go złapi. trzysta trzydzieści dziewięć złotych. No jakieś tutaj wiadomo reklamy jeszcze musieli wprowadzić, jakieś gazetka przecież coś, ale to może się przyda, może sobie poobejrzę co nieco, może coś bym jeszcze może kupił. Ogólnie zobaczymy. Dobrze. Czyli tak, tak to wygląda, moi kochani. To jest Kruger i Matz, to jest tablet ośmiocalowy, ośmiocalowy tablet. I teraz tak, co tutaj mamy w tym tablecie? No wiadomo, osiem cali, Android trzynaście, Wi-Fi modem, Wi-Fi Bluetooth, cztery G też modem ma, G P S-a i U S B typ C. Z drugiej strony, aha, czyli to mamy, to mamy to samo. I teraz tak, specyfikacja techniczna tego urządzenia. E, co my tutaj mamy? Polski, polski. Dobra, mamy tutaj język polski. Teraz tak, specyfikacja. Tak jak tu jest napisane, osiem cali. E, ekran o przekątnej osiem cali, osiemset na tysiąc dwieście pikseli. Matryca I P S. E, C P U Unisoc Tiger T trzysta dziesięć. Częstotliwość C P U dwa gigaherce quad-core, czyli chyba czterordzeniowy procesor, jak się nie mylę. E, RAMu trzy gigabajty, pamięć wewnętrzna trzydzieści dwa gigabajty, system operacyjny Android trzynaście, kamera dwa megapiksela przód i tył pięć megapikseli. I teraz tak, port gniazdo SIM, micro S D, typ, U S B typ C, przecinek słuchawki i G-sensor mamy, G P S-a mamy, Wi-Fi osiemset dwa jedenaście, Aha, czyli B G, B G, B G N. Aha, czyli podejrzewam, że to jest N K, N K, Wi-Fi, Wi-Fi cztery. Wbudowany modem cztery G i Bluetooth pięć zero i pojemność baterii cztery tysiące miliamperogodzin. Czy to będzie wystarczającą ilość amperogodzin? No tego to akurat nie wiem. Ech, okaże się w praniu. Myślę, że myślę, że no taka specyfikacja to tyle, co ja to potrzebuję aktualnie do wymagań tego tabletu, do podstawowych aplikacji, myślę, że powinno się nadać. No ale to wiadomo, że zobaczymy to, jak to będzie wyglądać w praktyce. No dobrze, to teraz ja tutaj chwilę, chwilę, chwilę mały tam, mały timelapsik, a, a ja to po prostu rozpakuję. Dobrze, moi kochani, już jesteśmy oczywiście po rozpakowaniu. O, takie czarne pudełeczko fajne, takie twarzowe. Mamy nasz tablet. Widzę, że jeszcze jest na nim folia, no niepotrzebnie chyba folię zamówiłem. Eee, w sensie, że no właśnie. I tu mamy w zestawie pełny zestaw. Tak jak wspomniałem wcześniej, koszt takiego, tego całego zestawu kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Czyli dosyć, dosyć tanio, mówię, budżetowe. Teraz po, muszę to po prostu wyciągnąć i jakoś to o, wyciągnąć. Tak się prezentuje ten tablet. Kurde, taki mały, że <laughs> zawsze miałem dziesięciocalowe. Co mamy tutaj aktualnie w tym? No tu widzę, że jest jakieś takie, takie ra-, rameczki takie fajne. Jak to wygląda? <laughs> Pomysłowe, nie mówię, że nie. I co my tutaj jeszcze mamy? O, mamy tak. Tu mamy kartę gwarancyjną. To jest karta gwarancyjna oczywiście. Karta gwarancyjna tego urządzenia. O. Dobrze, mniej więcej tak tutaj. Dobra. No i jeszcze mamy instrukcję obsługi tabletu. Tablet Eagle K M zero osiem zero sześć. Dokładny to jest ten model i mamy instrukcję obsługi po polsku. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie znajdować w tej instrukcji obsługi. Już tutaj patrzę. No nie wiem, gdzieś to pewnie w środku będzie pewnie. No tak jak chyba myślałem, że to będzie. Czekaj, po polsku. Szukamy język polski, Deutsch. Deutsch, Deutsch. Niemiecki. Angielski, tak. Angielski. O, jest i polski.
Czyli to jest tak. E, to jest ogólnie... Aż muszę się przysiąść, bo nie wytrzymam tutaj. O, aż mi nogi bolą. Dobra. Ogólnie to mamy tak. E, to jest kart, karta jakaś bezpieczeństwa, jakieś tam zasady, T P, T D i tak dalej. Więc tutaj mamy jeszcze o przegrzaniu się. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Aha, i mamy tutaj e, opis produktu. Czyli tak, jedynka, czyli jedynka, czyli to będzie jedynka, to jest e, przycisk zasilania, dwójka to jest przycisk regulacji, regulacji głośności, czyli mamy no ścisz, podgłośnisz, ścisz fachowo. E, trójeczka, trójeczka to jest e, to, trójeczka to jest gniazdo słuchawkowe. E, mikrofon, czwóreczka, to mamy mikrofon, ale dziwnie to tak w ogóle zrobione, że z boku jest mikrofon. Nie wiem, dziwne, dobra. E, port U S B typ C, ładowanie, czyli piąteczka. Piąteczka, czyli mamy tutaj. Aha, dobra, bo to jest tył, to jest przód, dobra, to jest tył, dobra. Teraz skumałem, o co chodzi. E, slot na kartę SIM to będzie szósteczka, to będzie tutaj. Zaraz wszystko dokładnie zobaczymy, tylko na razie tak na sucho specyfikację tutaj, jak tutaj, jak to wygląda. I teraz tak, tylna kamera, to jest to. Jak mówiłem, e, z przodu było dwa megapiksele, a z tyłu pięć megapikseli. Przednia kamera, czyli ta dwa megapiksele. No i głośnik dziewiątka, czyli głośnik. Czyli dwie, dwa, dwie głośniki mamy w tym momencie. No zobaczymy, jak to ogólnie będzie brzmiało. Jak to ogólnie będzie brzmiało. No dobrze, no to chyba może tu jeszcze coś jest. To jeszcze jest włożenie, jak prawidłowo włożyć kartę SIM. A, to może być, to może być dual SIM, czyli dwie karty SIM, albo karta pamięci i karta SIM. No to tak to mamy rozwiązane. I tutaj jest, jak to uruchomić ogólnie wszystko. Przycisk urządzenia. Dobra. Zarządzanie zasilaniem. Tu mamy częstotliwość, z jakim tam działa te radio, G S M, Bluetooth, Wi-Fi.
Ogólnie podstawowe rzeczy, no pewnie instrukcja, konkretna instrukcja znajdzie się pewnie na necie. Albo pewnie na tej tutaj mam tym kodzie Q R, tak jak było w poprzednim też, że po prostu odsyłane zostało do strony. No niby ta ekologia, niby to, no ale coś mamy tutaj wydrukowane. Dobra, co tu mamy jeszcze w tym zestawie tutaj? Powinna być jeszcze ładowarka. Ładowareczka jest. O, jaka malutka. Zobaczcie. Jaka malutka ładowareczka. Jestem po prostu w szoku. Zaraz sprawdzimy parametry techniczne ładowareczki. E, tu jest kabel, podejrzewam U S B. O, i jeszcze mamy tutaj, tu jak widzicie, to tutaj to metalowe, to jest kluczyk do tacki od karty, od karty SIM. Karty SIM. Do karty SIM. No, długość tego kabla wiadomo, że jak najmniejszy. Ale zadziwiła mnie ta mała ładowareczka. To jest bardzo malutka ładowareczka. No i tak jak widzicie, już nie ma nic w tym pudełku. Wiadomo, nie spodziewajmy się tutaj nie wiadomo czego. W sumie za to cenę, powiem szczerze, to i tak, to i tak, tak jak powiedziałem w poprzednim, że to i tak jest dosyć, dosyć dużo, nie? Jeszcze sprawdzimy tutaj. E, sprawdzimy jeszcze parametry techniczne ładowarki, bo jestem, normalnie jestem po prostu ciekaw, jak to wygląda. No to chwila, chwila, moment. Może ja w sumie zapauzuję, sprawdzę i za chwilę do Was po prostu wrócę. Dobra, już jestem, sprawdziłem i mamy tak jak tutaj, nie wiem czy będziecie widzieć, tutaj to, o, widać, do, do, dobrze widać, adapter power i to mamy tak jak, czekajcie, moment, mi się trochę łapy trzęsą, ale tutaj taki zoom troszkę za bardzo, nie bardzo. Czekajcie moment. O, teraz widać. Output pięć woltów na dwa ampery, czyli ładowarka dziesięć watów, czyli nisko takie prądowe. Czy to wystarczy? Jak będziemy długo używać? Zobaczymy. Na razie póki co to mówię, no ja to, to po prostu tutaj, o, nawet też się świeci tak jak tamta ładowareczka od, od tego Pixa, co testowaliśmy w, w poprzednim odcinku. Ogólnie fajna taka, taka matowa, taka, taki dotyk taki troszkę. Nie no, akurat nie śmierdzi. <laughs> Musiałem to zrobić. Takie czasami moje przyzwyczajenie. Czyli yy, można powiedzieć, krótko podsumując, za trzysta trzydzieści dziewięć złotych otrzymujemy w zestawie jest tablet, ma tablet ośmiocalowy. E, oczywiście widać, że tu chyba jest raczej z folią ochronną. Dodatkowo, nie wiem, niepotrzebnie kupywałem w sumie tutaj, ale ja nie będę tego zrywał, widzę, bo dosyć fajna sprawa.
To akurat nie będzie mi przeszkadzać. Także mamy folię ochronną dodatkową jeszcze producent. W tej cenie to jest coś pięknego. Czyli tak, w zestawie mamy tak. Tablet, folia ochronna, ładowarka i kabel U S B do transmisji danych bądź ładowania. No i jeszcze do tego kluczyk do tacki SIM. No i oczywiście standardowo, standardowo instrukcja obsługi. No i oczywiście karta i karta gwarancyjna. To mamy, e, to mamy w tym zestawie. A teraz przejdźmy do bardziej takich trochę przyjemniejszych rzeczy, czyli rozpakowanie, jak to ogólnie ten tablet wygląda. Ja tu za chwilę sobie przygotuję. Eee, tak jakoś na szybko to po prostu skonfiguruję i pokażę Wam, jak to wygląda ta cała sytuacja w systemie, ile ogólnie jest dostępnej pamięci, no i no i co, no i to tak, no i tak mniej więcej, żebyście wiedzieli, e, z czym się to ogólnie je i, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, no to ja tutaj chwilę, za, za chwilę wracam i będziemy po prostu to sprawdzać. No chyba że się tablet rozładował, no to wtedy, jak to się mówi, dłuższa będzie chwila, więc myślę, że tak to rozegramy. No dobrze, to ja za chwilę wracam. U Was to dosłownie sekunda, a u mnie to chwilę zejdzie. Dobra, już mamy tutaj rozpakowane. Chyba trzeba będzie jednak... Czekaj, co tu pisze? Mhm. No i dobra. Tak to wygląda. Takie, ten materiał taki troszkę jest dziwnie ogólnie w dotyku. I teraz tak, dobra, to my tutaj przejdziemy. Tak, tak jak wspomniałem, tutaj te dwa głośniki tutaj są, jeśli widać. Eee, tu mamy na kartę SIM. Czekajcie, moment. Tu jest na kartę SIM. To jest chyba to. Tu jest wejście do ładowania. To jest wejście do ładowania. Tu jest ten właśnie mini jack, te trzy i pół milimetra do słuchawek. No i to praktycznie... Aha. Tu mamy jeszcze przycisk zaś, yy, z, yy, przygłaszania i <laughs> przycisk głośności i ściszenia, które po drugiej stronie. I tutaj mamy jeszcze mikrofon. Mikrofon, o to takie, tak zobaczycie tutaj, tu jest mikrofon, no i tutaj przycisk zasilania. Dobrze, to ja spróbuję to teraz jakoś to uruchomić.
Czy będzie bateria rozładowana? O! Kruger i Matz, proszę zobaczyć. O, odpala się. System się odpala. Dobrze, to ja może tutaj już powoli przygotuję ten, ten sprzęt cały. Roz, rozedrę to folię i zaraz zobaczymy, jak to będzie ogólnie wyglądać. Dobrze. Dobrze, więc przy okazji ja sobie tutaj już zrobiłem taki jeszcze pokrowec sobie do niego kupiłem. Myślę, że to się jakoś tak zda, ale chociaż <laughs> powiem szczerze, średnio najeża ja to widzę w tym, w tym momencie. Jakieś dziwne takie na te zatrzaski. Ale ja tak zrobię, żeby to jakoś wyglądało. No i co, konfigurujemy to. Tak, mamy język polski. Język polski. O, mamy nawet dziewięćdziesiąt pięć procent baterii. Dobra, rozpocznij. Połącz z siecią komórkową. Eee, poczekajcie moment, tak. Pomiń wszystkie Wi-Fi, które są w sieci. Dobra, my weźmiemy T Z T E. Dobrze, to może ja tutaj zrobię to wszystko, te ustawienia. Połączę się z siecią i tak dalej, i tak dalej. No i pokażę, jak to wewnętrznie ogólnie będzie, e, w sensie wyglądać. Więc wracam za, jakiś, za jakąś chwilę. Dobra, moi kochani, wracamy. Tu widzę, że się tablet już tutaj podłączony jest do sieci i właśnie się wszystko tutaj modernizuje, aktualizuje i tak dalej. Także zobaczymy za chwilę. Dosyć mały ten tablet. Taki ośmiocalowy. Wszystko się tutaj już robi. Dobra. Nie kopiuj tych danych, bo po co masz tu kopiować dane? Dobra, na razie to pominiemy. Potem sobie to poustawiam już.
Dobra. Dobra. Dobra, to oczywiście wybierzemy Google'a. Dobra, kod PIN muszę ustawić, więc za chwilę wracam. No, dobra, no i tak to wygląda. Teraz sprawdzimy, czy są jakieś aktualizacje, chociaż bo to też simówkę obsługuje. Android trzynaście chyba, podejrzewam. Na razie tu nic nie będzie pobierać. Zobaczymy, jakie aplikacje, co oczywiście mamy. No. Tu jeszcze jest jakieś urządzenie, może jakiś antywirus będzie. Aha, to, to trzeba się zalogować. No jak widzicie, no dużo tych aplikacji na wstępie tutaj nie mamy. Za bardzo. Ogólnie. No matryca tak jest taka jakaś taka chropowata, coś takiego tak. No nie jest to, powiem szczerze, idealna sprawa, no ale jak za tą cenę, powiem szczerze, to nawet może być. Dobrze, co nas tutaj będzie interesowało, to jeszcze tutaj e, specyfikacja techniczna. Jakiś tutaj ciemny motyw by się przydał ogarnąć. E, bateria, procent baterii mamy, mamy tu ustawione dziewięćdziesiąt cztery procent. Korzystanie baterii. Nie wiem, co to jest. To jest też... A, że włącz, wyłącz. Nie wiem, co to nawet jest, powiem szczerze.
O. Tu mamy informację, informację o tablecie. Czy tak, jest Android trzynaście, nazwa urządzenia E, Eagle osiemset sześć, procesor T trzysta dziesięć, pamięć. Teraz mamy tak. Totalna pamięć trzydzieści dwa giga, a mamy na pokładzie dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte gigabajta. Teraz tak, Energy. Aha, dobra. Pamięć RAM trzy gigabajty i e, karty SIM. No i to chyba wszystko. Jeszcze system zobaczymy. piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, proszę Państwa. Wersja zabezpieczeń piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a mamy dwadzieścia pięć, więc no troszkę tak. Ciekawe, czy coś znajdzie. Nie. No to tam powiem szczerze, zabezpieczenia zabezpieczenia to po prostu kwiczą, jeżeli chodzi o te, no nie wiem, no. Ciężko stwierdzić. Dwa lata, dwa lata. piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc jeżeli chodzi o ten, no to tak. Ale ogólnie chyba mamy jeszcze tutaj zabezpieczenia chyba są, ale to z Google'a Protect. Play Protect. Znajdź urządzenie. No nie wiem, no coś chodzi o bezpieczeństwo, szczerze to tak trochę lipa. Myślałem, że będzie ten, ale co się dziwić, no powiem szczerze. Przy, przy tej cenie, przy tej cenie to ciężko tutaj stwierdzić, nie, moi kochani. No dobrze, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten cały sprzęt. Tak to wygląda. Nie jest to, wiadomo, demon prędkości ani nic, po prostu to jest budżetowy sprzęt. Za niedrogie pieniądze, przypominam, trzysta trzydzieści dziewięć złotych daliśmy za ten sprzęt. Mi akurat się przyda, bo e, akurat chciałem takie coś małego, żeby mieć do tych mniejszych takich technicznych programów na Androida. Więc myślę, że myślę, że, jest, że będzie ok. No, to ja tutaj dalej działam z konfiguracją, sobie postawię, poprzestawiam tak jak powinienem poprzestawiać. A Wam już dziękuję. No i widzimy się w następnym, w następnym, w następnym odcinku Wujek Testuje. A co będziemy testować? Oczywiście nie wiem, bo to jest wszystko randomowo. Ja nigdy nic nie, nie, nie mówię, kiedy, co i jak, także no. Bo po prostu, po prostu nie wiem, jak to tam będzie wyglądać. Dobra, no to trzymajcie się i do następnego. Cześć!